Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj takie krótkie czytanko, szybki wgląd w to, co na dany moment, na daną chwilę powinniście usłyszeć. No dobra, pokażę Wam trzy karty do wyboru i wybierzcie sobie tą, która Was przyciąga. Tu jest jedyneczka. Jeszcze pokażę je osobno. Jeden. To była sowa. Dwa. Spirala. I trzy. Taka postać tutaj. No dobra. Odkładamy sobie trzy i dwa. I zaczynamy jedyneczkę. Jedyneczka. To, co powinniście usłyszeć, to jest to, że będą do waszego spływać, waszego życia spływać różne informacje, różne podpowiedzi i odpowiedzi. Być może już to się dzieje, a nie do końca zwracacie na to uwagę, dlatego musicie to usłyszeć, że teraz będziecie dostawać różne przekazy. Przekazy mogą być e, na przykład w trakcie snu, może to być gdzieś zasłyszany jakiś tekst, nawet w piosence, czy gdzieś idąc e, ulicą możecie coś usłyszeć lub konkretna osoba Wam coś przekaże. Nie muszą być, kochani, to przekazy łatwe, więc może by pojawić się coś trudnego, ale to ma też Was z jakiegoś stanu wybudzić, ma Wam coś pokazać, czyli dla części z Was to są jakieś odpowiedzi, podpowiedzi, a dla części z Was to, to mogą być trudniejsze przekazy. Jeżeli to dostaniecie przez jakiegoś człowieka, to nie bądźcie na tą osobę źli, bo ona jest tylko jakby takim messengerem, osoba, która przekazuje Wam to, co Wy macie na dany moment usłyszeć. Druga karta w ogóle o, mówi o tym, żebyście e, powrócili do swojej pierwotnej mocy, e, do swojej najczystszej esencji i zaczęli to pokazywać światu. Nie bali się też swojego blasku, bo ja tu widzę osoby, które są albo w jakiś sposób przytłumione, e, albo za bardzo siedzą w głowie na przykład, tak, że głowa Wam e, podpowiada, tak, że w czymś nie, na przykład nie dacie rady. To tego nie słuchać, bo głowa Wam źle podpowiada. Czy być bardziej w swoim sercu i wierzyć też w siebie, ale poczuć też siebie, bo ja tu widzę osoby, którym brakuje na przykład momentami połączenia z własną duszą. I stamtąd jakby też przychodzą wszelkie odpowiedzi, a Wy za, momentami za mocno możecie siedzieć w głowie, więc macie tutaj przekaz, żeby faktycznie połączyć się z tą najczystszą esencją, z tą pierwotną esencją, co nie zawsze jest oczywiście łatwe, ale przynajmniej spróbować. Nie bać się też pokazać tacy, jacy jesteście naprawdę autentyczni. Nie bać się być sobą. O.
No dobra, zobaczymy jeszcze, co tutaj, jaki przekaz dla jedyneczki jest, co jedyneczka powinna się jeszcze tutaj przy... dowiedzieć. Hmm. Ciekawe. <laughs> Bo to w ogóle in, inna tematyka mi się tutaj pojawia, ale widocznie, e, widocznie, moi drodzy, tak ma być. Tu może być kilka filarów zahaczone w waszym życiu. Jest karta obfitości. To jest w głównej mierze obfitość finansowa, mm, ale nie musi być obfitość finansowa. No są monety, tak? Więc ja wam powiem coś takiego. Pod spodem była karta fokusu, czyli skupcie, skupcie swoje myśli na tym, co chcecie osiągnąć w tej swojej obfitości, zwłaszcza jeżeli chodzi o pracę, o finanse, bo mocno mi się tutaj zarysowywuje, więc wiadomości też w tej kierunku mogą przychodzić. Być może nie macie, chcecie zmienić coś w swoich finansach, a nie macie kompletu informacji i może to o, o to chodzić, że musicie gdzieś w jakiejś dziedzinie się tutaj też doinformować. Macie skupić swoje myśli, pozytywne myśli, bo tu jest ta pozytywna energia, e, na tym, co chcecie osiągnąć. Ta, w ten sposób bym powiedziała, ale dla niektórych, dla części z Was widzę, że tutaj nie ma kompletu informacji. Być może borykacie się z jakimiś problemami finansowymi albo z jakimiś przeciwnościami, e, albo nie macie pracy lub chcecie zmienić pracę i nie wiecie, jak z tego wybrnąć, ale na pewno chce, trzeba uwierzyć w siebie. Tutaj są te informacje, to może być przez jakiegoś człowieka przekazywane informacje, to y, może być jakieś szkolenie, to może być jakaś rada tylko, tak? Ale takie coś mi się tutaj pokazuje. I jest jeszcze jedna karta, to jest karta precyzji. Czy ja bym powiedziała, że do czegoś musicie się, kochani, tutaj przyłożyć. Jeżeli y, szukacie nowej pracy, to przyłóżcie się do tego szukania. Być może trzeba poszerzyć swoje horyzonty. Jeżeli chcecie coś zmienić w swoich finansach, to też się do tego przyłóżcie. Jeżeli chcecie być awansowani w swojej pracy, no to się przyłóżcie jeszcze bardziej, tak? Chociaż to nie do końca o to chodzi, ja tutaj dopowiem coś, to nie o to chodzi, żeby zaharowywać się, bo tak de facto, jeżeli chodzi o pracę i finanse, to chodzi o sposób naszego myślenia. Tam, gdzie skupiamy swoje myśli. To tak w skrócie mówię oczywiście. Ale ja bym powiedziała, że może też chodzić o tą precyzję dotyczącą skupiania się właśnie na tym, co chcecie, a nie na tym, czego nie chcecie. Bo możecie za bardzo błądzić W tym, czego nie chcecie w swoim życiu, czy to zawodowym, czy to finansowym, czy jakby w czymś innym i możecie mieć konkretne schematy myśleniowe dotyczące jakiegoś tutaj tematu. Ja tu w dużej mierze widzę pracę finanse, ale nie musi być, bo pamiętajcie, że obfitość to nie jest tylko praca finanse. Ja bym powiedziała, że tu chodzi o wasze jakieś cele, wasze jakieś pragnienia. Musicie włożyć więcej energii w to, być może właśnie więcej energii w zmianę sposobu myślenia, bo może też o to chodzić i brakuje Wam jakiejś tutaj informacji. No dobrze, które będą tak de facto przychodzić. Intuicja Wam może dużo też podpowiadać, to idźcie za tą intuicją. To tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczki. Spirala. Kochani, spirala. E, spirala na pewno nam tutaj mówi, żebyście Wy zrzucili tę starą skórę i założyli jakby nowe ubranie, nowe wdzianko. Co to jest ta stara skóra? To są Wasze e, przyzwyczajenia, to są Wasze przywiązania, sposoby działania, sposoby myślenia. E, to są e, Wasze przekonania, to czym cały czas się kierujecie i jak zdążyliście zauważyć, a na pewno zauważyliście, jeżeli Wy jesteście cały czas tacy sami, to ciągle dostajecie to samo. Jeżeli chcecie coś innego, to trzeba właśnie zrzucić tą starą skórę i to, to jest naprawdę tutaj dosyć duża transformacja siebie i działanie już na innych schematach, inne przyzwyczajenia. Na przykład, tak, że macie przyzwyczajenie, że ciągle narzekacie. To teraz przyzwyczajenie musi być takie, że na przykład e, myślicie pozytywnie i wiele rzeczy chwalicie. Nie mówię wszystko. Nie, specjalnie nie użyłam tego, żeby wszystko chwalić, tak? E, bo to jest głębszy temat, ale tutaj chodzi o, dam taki przykład, że zamienić te trudne przyzwyczajenia na te pozytywne, a to też jest proces. I tutaj nam się to pokazuje, moi drodzy, że u Was jest czas właśnie na wyjście z tego, na zmianę tej Waszej garderoby, na taki porządek w sobie yy, i, i pójście w górę, bo ta spirala idzie do góry. Energetycznie, wibracyjnie, yy, rozwojowo w górę. Druga karta mówi o tym, żebyście zajęli się sprawami duchowymi też. To jest pierwsza rzecz, bo być może coś tutaj właśnie Was blokuje, że te sprawy duchowe są jakby odłożone, tak? Że za bardzo ziemskimi rzeczami się zajmujecie tylko i wyłącznie. Oczywiście wszystko trzeba zrównoważyć. Ta karta może też mówić o tym, że w momencie, kiedy Wy zrzucicie tą starą skórę, E, pojawi się, pojawią się nowe, pozytywne wydarzenia. No bo to tak jest, to tak działa. Wtedy się pojawiają. Wy nic więcej wtedy nie musicie robić, tylko nowe się pojawia, bo to jest synchroniczne z tym, co wy macie w sobie. I tak też się będzie pojawiało. I być może zastanawiacie się na przykład, jak osiągnąć swój jakiś cel, to ja Wam mówię jak. Tutaj trzeba zrzucić tą swoją starą skórę, stać się nową osobą. Hmm? E, mieć nowe przyzwyczajenia. I wtedy osiągniecie to, co chcecie w swoim życiu. No dobra, patrzymy sobie dalej. Dla dwójeczek jeszcze przekaz. Będziecie dostawali róż... Oj, dużo, dużo sygnałów. Dużo sygnałów. Pod spodem macie czarnego. O, jakie piękne karty. Jesteście na ścieżce, moi drodzy. To jest spadająca gwiazda. To jest czarny kot, to jest karta szczęścia. Tu macie spadające gwiazdy, to jest spełnione wasze pragnienie i wy jesteście na tej ścieżce. Jest tu karta przeznaczenia. Zobaczcie, jest coś wam tutaj przeznaczone, ale wy musicie zrzucić starą skórę. Dokładnie tak. I wiecie co? Tutaj jakby, tu jest karta różnych przekazów, różnych znaków, które do was będą przychodziły. Słuchajcie intuicji, yy, bo będzie was bardzo dobrze prowadziła, żebyście weszli w tą ścieżkę. I tutaj też są różne znaki, ale ta karta też mówi o tym, że wasze modlitwy zostaną, zostały wysłuchane i teraz wszechświat was naprowadza, żebyście wy poprzez swoje działania zrzucili tą starą skórę, stali się nową wersją siebie i weszli na tą ścieżkę tej intencji, która ma się dla was tutaj spełnić. To jest wasze, mocno wasze, tak bym powiedziała. Według mnie to... Ja często, staram się często tego nie używać, ale coś, co jest wam zapisane. Bo jesteśmy kreatorami swojego życia, ja to, to też powtarzam, że karty to jest tylko podpowiedź. To my sami kreujemy swoje życie, ale są pewne wydarzenia w naszym życiu, które jakby mamy zapisane od zawsze. Przynajmniej ja tak uważam. Tak czuję. I to jest takie wydarzenie właśnie. Właściwie to te wydarzenie istniało wcześniej, zanim wy jeszcze o tym pomyśleliście. Tak to czuję. Tak to czuję i to jest. Czy to jest, nie wiem, nowa praca, obfitość finansowa, nowy partner, czy nie wiem, e, przeprowadzka do Hiszpanii, e, czy dom na Malediwach, czy coś innego, czy, czy, bo tu bardziej takie rzeczy widzę, aczkolwiek może tu chodzi też o duchowe sprawy, tak, że chcecie na przykład się przebudzić, że chcecie być bardziej w swoim sercu. U każdego to będzie na różnym filarze.
E, to istniało to już wcześniej, zanim o tym pomyśleliście, tylko wy wibracyjnie musicie się do tego dostroić, czyli zrzucić tą starą skórę. To tak w skrócie Wam mówię. Ja wiem, że dla niektórych to mogą być e, dziwne tematy, ale tak czuję i tak Wam to przekazuję. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o, o dwójeczki, trójeczki. Trójki. Mm. Tu macie podwójny przekaz trójeczki. Z jednej strony przekaz jest taki, żebyście nie skupiali się tylko na sobie, ale też popatrzyli na innych. E, co to może dla Was oznaczać? Na przykład zaopiekowali się słabszymi osobami, które Was w jakiś sposób potrzebują. To może być jakiś przyjaciel, może być ktoś z rodziny, to może być nawet opieka nad zwierzętami. Bo to jest przekaz na, na daną chwilę, że być może warto zwrócić na inne istoty uwagę. To jest jedno, a druga część jest taka, jedno z drugim nie musi się wykluczać. E, że wy coś już osiągnęliście w swoim życiu, to nie musiało być rzeczy wielkie, dla niektórych mogły być rzeczy wielkie i teraz jesteście gotowi na to, żeby śnić o tych naprawdę dużych rzeczach i żeby po to pójść, odważyć się po te większe rzeczy, żeby się nie zamykać, zwłaszcza że mamy tutaj takie pozamykane serce. Klucz do rozwiązania w ogóle jakiejś waszej sytuacji jest do waszego serca i co to dla was oznacza? Dla części z Was może o to chodzić, że za bardzo jesteście skupieni na swoich sprawach lub na jakimś żalu, smutku, czymś takim, co powoduje, że nie umiecie spojrzeć na drugą osobę z sercem. Hmm? To jest jedna grupa osób. Być może ta część w ogóle do nikogo nie pasuje. A druga grupa osób jest taka, że Wam brakuje mm, pewności siebie, że możecie mieć wewnętrznego krytyka, który Was właśnie blokuje przed tym, żeby pójść więcej. On mówi, no co Ty dla Ciebie w życiu? To jest głowa, tak? I serce. Serce Wam będzie podpowiadało inaczej, aczkolwiek ono jest tutaj w jakiś sposób zastygłe. W ten sposób to widzę. Tutaj też może być poczucie winy. Poczucie winy, że na przykład robię coś dla siebie. To są oczekiwania na przykład, bo partner oczekuje, że y, ty spełnisz jego oczekiwania, to co on tam widzi, czy oczekiwania rodziców, czy oczekiwania na przykład szefa też. E, to jest to, że może być poczucie winy. E, albo wewnętrzny krytyk, brak pewności siebie, brak tej energii zasługiwania, że zasługuje na więcej, a tutaj macie iść już po więcej, moi drodzy. Nie zapominając też o innych, żeby to zbalansować, żeby to nie poszło tylko w tą stronę, że myślę tylko o innych, ale nie chodzi o to, żebyście wy spełniali oczekiwania innych osób, żebyście próbowali zadowalać dookoła inne osoby, bo to nie o to chodzi.
No dobra, zobaczymy dla trójeczek tutaj. Ktoś wami pokieruje, według mnie. Tutaj ma się zadziać w Was jakaś alchemia, jakieś uzdrowienie. Pod spodem mam kartę uzdrowienia. No właśnie, wypuszczenia czegoś z serca tutaj i jest karta alchemii. Zobaczcie. To jest duża transformacja waszych emocji, waszych przekonań, tego, co tam siedzi w waszym serduchu, bo jest bardzo mocno związane z waszym sercem tutaj, tak? I zobaczcie, tutaj jest obieranie jakiegoś kierunku, ale ktoś tam był przed wami i jakby narysował taką mapę. I wy tymi śladami pójdziecie, czyli co to dla was oznacza? Że albo jakaś osoba was pokieruje, pozwoli wam na przykład uwolnić coś tutaj z serducha, albo pójdziecie na jakiś kurs, na jakieś szkolenie i to wam otworzy oczy, co macie teraz zrobić, albo w jakiś inny sposób pokierunkujecie się inną osobą. Czyli inna osoba może być dla was taką inspiracją, podpowiedzią, radą. I na samym końcu macie kartę um, mówiącą o tym, że albo wasi przodkowie z wami się będą kontaktowali lub już się kontaktują, lub to jeden z przodków i oni wam też chcą coś tutaj podpowiedzieć. Być może macie też w sobie jakieś sprawy rodowe do uwolnienia, które trzeba by było uwolnić, żeby było wam lżej w życiu, bo coś tutaj rodowego możecie nieść na sobie. A um, trzecia sprawa może być też taka, że macie tutaj ostrzeżenie przed czymś lub przed kimś i warto tego posłuchać. No dobrze, to tyle z mojej strony. Trójeczki, wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko, pa pa.